Ja kupuję sobie premium no i gift code i po prostu i usuwam je, no bo...
Po pochuj.
Bo, bo mogę.
No. A kto bogatemu zabroni?
Dokładnie, skurwysyny.
No.
Co to kurwa, jakieś lagi na tym. To ale poważnie stary, też tak ta gra ci chodzi, oby stara kurwa.
Nie. Ja normalnie latam obok ciebie i patrzę, co ty odpierdalasz i mam jakoś spokojnie, bez lagów.
Stary, nie wiem, może ja mam jakiś chujowy sterownikiem, w sumie po, po formacie jestem.
To już ci naprawili?
Ty gadałem ci, nie? Że ten komputer mi zrobili w cztery dni, kurwa.
Nie, nie mówię.
Stary, w poniedziałek przyjechał kurier po niego. W piątek mi go przywieźli.
No. I co się okazało, że co było zjebane?
No dysk, kurwa, nie? Tak jak mówiłem. A najlepsza ta kobieta dzwoni. Znaczy ja tam dzwoni do nich, nie? No, że tam, że się zdupiło, że padł dysk i chuj, nie?
No.
Czy używa pan y, Samsung Recovery Solution? Ja mówię tak, kurwa, i chuj y, do dupy, niepotrzebne, nieprzydatne to gówno wasze. Ale czy próbował pan tego? Ja mówię, no tak. Czy udało się? Ja mówię, no gdyby się udało, to bym kurwa nie dzwonił do was, nie? I stary, i tłumaczyłam, jakbym, jakbym był debilem, kurwa, nie? I ona tak jak na angielski, Samsung Recovery Solution. Ja nie, kurwa, nie, nie próbowałem tego.
Hmm.
Ona, ja jestem z Samsunga. Max Kolonko. Mówię jak jest. Minecraft, kurwy.
Aaaa. Siemano, piąta rano, w lewej ręce i pod nano i chuj.
To jest odtwarzacz M P trzy? No no.
Tak. Ja tu spalę to drzewo.
Chujowy na pewno jest. Nie rozumiem fenomenu tych wszystkich Apple, iPhone i wszystko na i, kurwa. Przereklamowane gówno.
Najfajniejsze, co jest na I, to jest ten program, w którym Robert M. robił pierdoloną wodę mineralną.
Ja nie wiem. Ja nie właśnie z-, znam te memy z tym...
Znaczy się Native Instrument, co się tutaj dzieje, nie?
tym...
Bożenka czeka i robimy hita, czy jakoś to tak też było.
Aha, nie, nie wiem, właśnie widziałem te memy, ale nie rozumiem ich, dlatego się z nich nie śmiałem, tylko je hejtowałem.
Znaczy się na Skałce w Świętochłowicach był występ, gdzie miał zagrać Robert M. i mu się zdupił sprzęt i on po prostu powiedział, że on już więcej nie będzie grał w Świętochłowicach na Skałce, bo organizatorzy nie mogą mu nawet, że tak powiem, pierdolonej wody mineralnej zafundować.
Aha, i to chodziło o skałkę naszą?
Tak.
Ładnie. Głupi chuj z niego.
No.
<gasps> Kurwa.
Co?
<gasps> Stary, zmieniłem czas i coś się zrobiło tak ciemno.
Jo, zaraz mi rozdupiło oczy, nie!
No. Wy kurwy. To dlatego, że nie, nie mamy premium.
Tak. Tak, jebać, de jebać straż pożarną, tylko deszcz może nas gasić.
Przepraszam, dokładnie tak.
Hmm.
Dobra, stary, ja w ogóle buduję, gadam z tą pierdolę i zapomniałem, co chciałem zrobić. Kurwa, przepraszam, ale to ten...
<laughs>
<laughs> To nie ja, to właśnie mój komputer, bo tam coś, coś w tym dyskiem nie tak i... No tak właśnie coś, coś...
To był opał.
Nie wiem. Kamil, ale ty zamiast stać i patrzeć jak pizda, mógłbyś mi pomóc z tym, kurwa.
No. A ja nie wiem, co ty chcesz zrobić, kurwa.
Do końca ten poziom i, i, i ten, i spierdalaj z mojego życia.
Aha. Myślałem, że ty chcesz jakiegoś wielkiego kutasa tutaj zbudować, czy jakiś...
Dobra. A kurwa, po co jak mam ciebie?
A.
Dobra, tutaj. Grałeś tego, e, Deadpool?
O kurwa, dawno już chyba.
Ciecień!
Masz, załatałem ci dziurę. Już ci nie będzie ciekło.
Tylko kurwa o jednym.
No, tu jest jakaś jaskinia, idziemy do niej.
Stary, teraz jestem bardzo zajęty. Ej, patrz!
No.
Fiucie, gdzie ty znowu jesteś, kurwa?
No ja do tej jaskini wdupiłem, czekaj, już biegnę do ciebie.
Czekaj, napiję się.
Pij. Wasze zdrowie, youtuberzy.
Chodź tutaj, synu.
No, idę.
Tu.
Idę, biegnę.
I prosiłbym cię, abyś kładł... Y... No właśnie tak. Nie tak, kurwa. Nie tak.
<laughs>
Kurwa, co za debil to stworzył? O, tak.
Aha.
Dookoła. Czy to jest zbyt ciężkie dla twojego małego umysłu?
Czekaj, jak... Eee, myślę, że mój mały umysł to ogarnie.
To się cieszę, nie bardzo. Nic nie robić.
A...
Diabole. Pam, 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 pam.
Kurwa mać.
Kurwa. Mm.
Kurwa mać, Chorzów grać.
Hiroshima, Nagasaki.
Nie zapytasz, nie wiesz jaki. Bo, bo...
To, ale tak, stary kurwa, ale nie czaję mimo wszystko fen fenomenu kurwa Minecrafta, że on przez tyle lat kurwa.
Przez dziesięciolecia był przecież oblegany przez dzieci.
No nieważne, jeden chuj, ale stary, no, kurwa wszystko przemija przecież dosyć szybko. Tak jak przecież Tokio Hotel na przykład, o. Też przecież, kurwa, moda jak chuj na to była i co? I cycki, kurwo, cycki!
Cycki, self Tylżycki. Kurwa, zrobiłem ci dziurę, sorry. Nie bij.
Nic nie robić. Układać klocki.
Mieć mordę jak Marek Sierocki. O.
Imię zasad.
Kurwa, wiedziałem. Ja pie... Jest, działa.
Coś tu, to, co, to, to, to ja to zdupiłem, dobra, czekaj.
<laughs> O, że mój łeb.
E, teraz bym cię prosił, bo mi się już kurwa nie chce, możesz też coś zrobić, szmaciarzu.
No.
Poukładałbyś tutaj, czekaj, muszę spojrzeć swoim okiem zawodowego architekta.
A kurwa, taki z ciebie architekt jak z koziej dupy rajzy też.
Yy, dwa poziomy, pokażę ci, to są dwa poziomy. Yy, szkła. Nie widzę cię, a tam latasz.
Szkła mówisz, to mam szkło.
Tak, kurwa, szkła, rozumiesz, takie coś, co prześwituje.
A w dwa zero ma być kolorowe szkło.
Kurwa, w modach już dawno to było.
No kurwa, bo wiesz, bo Notch... Notch to jest kur...
Ale stary, oni tak lecą w chuja z tą grą. Ja pierdolę, tutaj dawno już powinni ludzie jeździć, kurwa, samochodami i chuj wie co jeszcze. To już powinno być takie, kurwa, kwadratowe G T A.
A chuj, nie ma, bo... Notch wziął dziesięć...
To chuj.
Notch wziął dziesięć milionów dolców i powiedział, że mamy gadać z jakimś jebem.
No.
A on się powiedział, jebać was kurwa i chuj, nie?
Nie no, co, coś tam niby robią, ale kurwa, w takim tempie.
Kurwa, konie w Mo Creatures kiedy były? Chyba jeden dwa pięć, nie?
No. Mu, mu.
Zresztą youtuberzy nam powiedzą.
YouTuberzy, kurwa. Kurwa, oprócz nas dwóch zobaczy może jeszcze, nie wiem, dwie osoby, kurwa.
A zobaczysz, że jeszcze ten filmik będzie popularny, a my zrobimy hajs, kurwa, na gimbusach. Będziemy się wozić za ich hajs.
Na razie to ja tylko dokładam tego, kurwa, interesu.
Sorry, takie życie.
Minecraft! O, Minecraft! O, Minecraft! To jest to, co kocham.
Stawiać kloce, zarywać noce. Kiedy się pocę, dararara.
Na Wojtusia z popielnika iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Żyła sobie raz królewna, układała klocki. I tak ciągle kurwa siedziała, zarywając nocki. I umarła jako dziewica, była z tego beka.
Pięknie, Kamilu, jesteś uzdolniony.
Tak jest, dziękuję. <clears throat>
Teraz, kurwa, ladies and gentlemen, teraz czekaj, bo to tutaj... Mm, teraz poziom tego gówna. Tego sandstone. Stupid motherfucker.
Że niby ten rzeźbiony płaskowie, piaskowiec, ja...
Tak, zwał jak zwał.
A, bo ty masz po angielskiemu Minecrafta.
Ja mam kurwa po oryginalnemu chińskiemu. Kurwa.
No jest, jest chiński.
Jest, kurwa, jest to, że jest. Wszystkie języki zawsze we wszystkich grach są, tylko kurwa polskiego nigdy nie ma.
No, Polacy, Polska to kraj cebulaków, no co ty chcesz?
Jak mnie ten gościu wkurwia, jak to jest pizda, ten... Cześć, tu buraczek, cebulaczek, kurwa.
A dziś pokażę wam, jak zrobić fabrykę grzybków, grzybków w Minecraft.
Kurwa. No, ja jestem zajebisty, kurwa, sram pieniędzmi, a wy jesteście, kurwa, nuby. I tam się napierdala z telemarketerów, no ty kurwo jebana. Ty kurwa szmaciarzu pierdolony.
Ja pracuję jako telemarketer, ja sobie nie życzę.
Kurwa, żadna praca nie hańbi, ty skurwysynu. Go spotkał, to bym na ten ryj napluł, kurwa. Kozak jebany. Pseudolektor, kurwa.
Zrobił.
Cieszę się. To teraz możesz czekaj, ja ci powiem. Yy, dupnij tu.
No.
Tak, te schody zaś tak samo. I będzie pan zadowolony, ale będzie pan zadowolony.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa. Goofy, kurwa. Właśnie tak.
Za dużo klocków. Ale w chuj dobra muza tu jest, stary, nie? Ty, dzisiaj, kurwa, ten... Moja girl oglądała jakieś gówno w telewizji, nie?
No.
I byłem w publikacji, robiłem kupę. No nieważne, chyba kupę. No, no dobra, mniejsza o to. I stary, i leciała jakaś muzyczka, muzyczka w serialu, stary, nie?
No.
I tak, nie, się kąpałem i wchodziłem i tak przystanąłem, mówię, kurwa, Minecraft, nie?
No.
No napierdala w Minecrafta, kurwa, przychoda jakieś gówno w telewizji, stary. Motyw praktycznie zajebany z Minecrafta, serio, kurwa, nie wiem. No to taka schiza, mówię, kurwa, Minecraft, nie?
Co to tam u ciebie słychać?
Co mi słychać?
Bo coś tam u ciebie słychać przed chwilą było, nie wiem, kurwa.
To był, no bo ja mieszkam w, Af w Afganistanie, to tam troszeczkę jeszcze ten, zadymy są, wiesz?
Aha. Właśnie ktoś przeprowadził zamach terrorystyczny, mówisz, tak?
Tak, tak, przyszedł taki pan i krzyknął Allah Akbar i coś tam pękło, nie wiem, coś się stało.
Szkło pękło, sorry, niechcący tak.
Tak, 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 tak.
A teraz ludzie krzyczą. Czemu oni krzyczą?
Bo są kurwa zdziwieni.
Hmm. Że to był taki wybuchający człowieczek.
No.
Kurwa, no.
Ty dzisiaj tam u nas było jakieś Tour de Pologne czy coś, nie?
A chuj to wie, ja dzisiaj w pracy byłem cały dzień.
No bo nie szło nigdzie dojechać, kurwa. Stary, czujesz jakieś gówno ktoś wymyślił, kurwa, i chuj, autobusy i tramwaje nie jeżdżą, no bo kurwa, no bo tak.
No bo chuj, chcemy se, po- jesteśmy pizdami, jeździmy na rowerkach, kurwa.
No stary, wcale by mnie to interesowało, kurwa, ale chuj. Zapierdalaj z buta.
No co, auta nie masz?
Jebany szmaciarzu.
Aha, ty pijesz.
<laughs> To, a ty pijesz, kurwa.
Zapomniałem wam powiedzieć, moi drodzy, K B Z to alkoholik. Nasłuchałeś się Miłosza i Fandango Mixtape i kurwa teraz pijesz cały czas.
Spotkałem kiedyś Miłosza w sklepie z winylami. Ja kupowałem używki pięć sztuk za trzy złote, a on kupował jeden za sto dwadzieścia złotych. No ale...
Kto bogatemu zabroni?
No. Wcale, to wcale nie jest bogaty, tylko jego starzy są bogaci, ale... No ale chuj. Był kurwą, jest kurwą. <laughs> Chuj, nie lubię go, bo tak. Bo ma kurwa brzy-, brzydką brodę.